Krótką komisję przy okazji tej konferencji, która tutaj właśnie odbyła się. Mamy komisję, której celem jest tutaj poznanie, znaczy zapoznanie się z inicjatywą Centrum Zaawansowanych Technologii Miasta Przyszłości. Wobec tego otwieram komisję, stwierdzam kworum, porządek.
Dobra, nie będę.
Czy są jakieś uwagi?
Wszyscy mówią na końcu amen i wtedy się zaczyna.
Jeżeli nie, to uważam go za przyjęty i bardzo proszę pana doktora Sławomira Kopcia o krótką prezentację Centrum Zaawansowanych Technologii Miasta Przyszłości AGH.
Ma pan na to 4 minuty.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. 4 minuty to aż za dużo, aż za dużo, 4,5, tak?
4,5. Tak.
Dobrze, a więc pominę pierwszych 20 slajdów i przejdę od razu <laughs> do konkretów. Otóż Centrum Zaawansowanych Technologii Miasta Przyszłości powstaje było na razie jako jednostka tak zwana pozawydziałowa AGH, czyli jest to jednostka, która ma koordynować działanie wielu działania, które się w tej chwili tak toczą w wielu wydziałach, zarówno tych technologicznych, jak i w wydziale humanistycznym, wydziale zarządzania. Dlaczego? Dlatego, że chcemy podejść do tego w taki sposób, żeby to postulowane odejście od myślenia silosowego, czyli że każdy prowadzi jakąś swoją drobną formę działalności, żeby rozpocząć od siebie i żeby w takim razie być w stanie zaproponować rozwiązania nie tylko technologiczne, ale też organizacyjne, uwzględniające partycypację mieszkańców od razu u siebie. Żeby dać, że tak powiem, dobry przykład, ponieważ Smart City wymaga tak naprawdę integracji systemów, poziom miasta to jest system, są to systemy miejskie, interoperacyjne powinny być i niewątpliwie, tak jak to dzisiaj było na tej konferencji mówione, kluczową sprawą jest współpraca wewnątrz organizacji, między organizacjami i włączenie mieszkańców na samym początku, od samego początku, na samym początku procesu, tak żeby mówić nie o, jak to ktoś dzisiaj powiedział, o konsumentach, ale o prosumentach, czyli o równocześnie jakby producentach, to jest przeniesione z języka sieci inteligentnych.
Jeszcze raz, jakie słowo?
Prosument.
Prosument, tak.
Prosument. No
Producent plus konsument.
tak.
Nie byli dzisiaj na konferencji, no i dlatego, no.
Nie byli, no to nie wiedzą, no oczywiście.
Ale nie wyjście, bo ja wyjście wiedziemy. My wiemy. On nie wyjście, nie wiedział.
No i teraz
Spokojnie, już wiem.
Ale
<laughs>
Okej, zabieracie czas.
Jesteś prosumentem.
jasne.
Spokojnie.
To tylko taka potoczna nazwa.
Pani ma dużo czasu.
Inne przesłanki są, powiedziałbym, bardziej prozaiczne. Jest to ostatnia taka duża, że tak powiem, dla nas perspektywa finansowa Unii Europejskiej i preferowane są, po pierwsze tematyka Smart City występuje w wielu miejscach, może liczyć na dofinansowanie, ale wtedy, jeśli są to projekty zintegrowane, Rozwiązujące rzeczywiście problemy miejskie na dużą skalę. No i jeśli mówimy o tych ramach finansowych, no to są i na poziomie europejskim, czyli Horyzont 2020 na przykład, i na poziomie krajowym, i na poziomie regionalnym, a więc funduszy jest mnóstwo, tylko trzeba wiedzieć, na co je przeznaczyć. Więc doszliśmy do wniosku, że potrzebny jest taki interdyscyplinarny ośrodek, na razie wewnątrz AGH, który, misję czytam, zdolny do wypracowywania zintegrowanych, skalowalnych i adaptowalnych rozwiązań Smart City, umożliwiający sprostanie wyzwaniom, przed którymi stoją miasta i regiony. No i teraz na pierwszym etapie, jak mówiłem, jest to jednostka pozawydziałowa AGH, czyli wewnątrz AGH. Na drugim etapie zakładamy włączenie we współpracę innych uczelni, w szczególności w tej chwili właśnie powstaje, jutro będzie, już list intencyjny został podpisany, a jutro będzie kolejny etap, przejście na kolejny etap, powstaje coś, co się nazywa Instytut Autostrada Technologii i Innowacji. Jest to inicjatywa...
Kto jest członkiem podpisywanego listu?
Proszę?
Kto będzie podpisywał ten list?
Uczelnie.
Uczelni.
Uczelnie. To jest 15 uczelni technicznych, gdzie liderami są Politechnika Wrocławska i AGH. Zakładamy tam między innymi centrum, takie centra kompetencji, takie wirtualne instytuty, wirtualne wydziały i jednym z nich postulujemy, żeby był Smart City i żeby tą siedzibą tego wirtualnego wydziału był Kraków. W związku z tym mielibyśmy wtedy oddziaływanie ogólnopolskie. O tym będziemy jeszcze nawet dzisiaj mieć spotkanie temu poświęcone i jutro właśnie pod Bełchatowem gdzieś jest zjazd właśnie wszystkich i tych uczelni. Są tam też duże firmy typu KGHM, Tauron i tak dalej też, bo to ma być taka platforma, tak zwany wirtualny instytut naukowy, coś, co się w tej chwili przygotowywana jest ta formuła, rząd przygotowuje taką formułę, w Belgii jest rozwijana. Także myślimy o takim włączeniu się, no i oczywiście o współpracy też z biznesem. Więc teraz omijając tutaj różnego rodzaju...
Czy można będzie prosić o przesłanie tej prezentacji?
Proszę? Tak, oczywiście. No i teraz ja może przejdę, bo organy czy ciała są, powiedziałbym, mniej dla Państwa interesujące. Są trzy takie organy. Forum strategiczne, to jest założenie, że są to osoby, szefem tego forum jest rektor AGH i zaprasza osoby znaczące w kraju, czy reprezentujące instytucje znaczące w kraju dla Smart City. Kilka osób, pierwszych kilka kandydatur dopiero się pojawiło, bo pan rektor dopiero nad tym będzie pracował. Komitet Naukowy Centrum, tego szefem jest prorektor do spraw współpracy, w którego gabinecie jesteśmy, profesor Szmuc, i członkami to jest 10 profesorów, 10 profesorów z AGH. No, z tego co ja nie wiem, czy jestem w stanie wszystkich wymienić z pamięci, ale tak, profesor Zieliński, profesor Ul, Tajduś, Mucha, no i tak dalej.
Ale wszystkie znaczące wydziały, <clears throat> które są istotne dla tego tematu. Tak, tak.
Tam także to, no i Mnie powierzono kierowanie tym, czyli mam mieć funkcję dyrektora tego centrum. No i teraz,
Pan awansował.
no ja nie wiem, czy awansowałem, no to jest jakby odrębna no,
No jak? Ważna jest funkcja.
nowe pole działalności, powiedzmy, bo starego nie no, no jasne.
No zawsze to jest coś nowego. No.
Mhm. Teraz, co chcemy robić w praktyce? Na dwóch poziomach chcemy działać. Jeden poziom to jest analizy, opracowania. W tej chwili nie mamy, na pewno w 4 minutach się nie zmieszczę, żeby powiedzieć, jakiego rodzaju są niezbędne dokumenty, zwłaszcza na tym poziomie, na starcie nowej perspektywy unijnej, gdzie są przygotowywane strategiczne dokumenty, rozporządzenia dotyczące programów operacyjnych na przykład, a nie ma ani zasad tak naprawdę, jak można projekty Smart City w jakiś sposób porównywać ze sobą. Nie ma systemów żadnych wskaźników. Co prawda ukazała się norma ISO ostatnio dotycząca Smart City i z niej można wybrać, można wiele wybrać i jakiś taki, no ale to nie można z tego wziąć jeden do jeden.
No i co Marcin?
No jest już, tak.
Czyli nie ma wskaźników, ale jest ISO. Czyli w jakiś sposób badać wskaźniki, których nie ma.
Jest ISO już jest. Tak.
Tak.
Jest, poza tym, no na przykład Komisja Europejska jest znacznie bardziej liberalna niż Polska, jeśli chodzi o prawo zamówień publicznych i różnego rodzaju działania możliwe są na poziomie europejskim, ale polskie PZP nie dopuści. A tutaj jest ewidentnie partycypacja, coś na kształt współpracy z biznesem, czyli PPP jakiegoś jest niezbędne, prawda? I do tego nie ma ram prawnych. Jeśli chodzi o Open Data, myśmy już, czy otwarty dostęp do danych, myśmy też już ten temat poruszali i tam są, bo chodzi o to, żeby stworzyć takie mechanizmy, które umożliwiają rozwijanie przedsiębiorczości właśnie tej takiej, no, poprzez aplikacje różnego rodzaju i tak dalej, a z drugiej strony zapewnić prywatność i bezpieczeństwo, żeby nie było tak, że mamy właśnie taką totalną inwigilację. No i już rozmawialiśmy w szczególności z GIODO na ten temat. Jest możliwość realizacji bardzo ciekawych projektów. Jeśli Kraków byłby zainteresowany jakimś tego typu tutaj współpracą przy tego typu projektach, to jak najbardziej. Energetyczny audyt miejski, kolejny temat, który był realizowany w NCBR w poprzedniej perspektywie swojej finansowej. Taki projekt realizował wart 20 milionów, znaczy realizował, zlecił, ale zakończyło się na razie na audycie budynków, a to trochę <laughs> mało, jeśli chodzi o... No i to jest temat, który to jest gotowy temat badawczy, który można od razu podjąć.
Nie wspomnę też już o wielkich takich tematach, co do których to już może bardziej wdrożeniowych, jeśli mówimy o konkretnych wdrożeniach, mielibyśmy propozycję, na ten temat rozmawialiśmy też zresztą w różnych kręgach, żeby Centrum Kompetencji Miasta Przyszłości na wzór takiego brytyjskiego rozwiązania, to się nazywa Smart Cities Catapult w Londynie, żeby coś takiego utworzyć w Krakowie, na przykład w Parku w Branicach, jeśli byśmy mieli, bo Nowa Huta stwarza możliwości, jeśli ten projekt nowohucki byłby rzeczywiście realizowany, on stwarza możliwości stworzenia też takiego Centrum Kompetencji tak zwanych demonstratorów miasta przyszłości. To też są rozwiązania brytyjskie, gdzie po prostu się próbuje konkretne rozwiązania wprowadzić. No i wtedy możliwe by też było włączenie się właśnie w Horyzont 2020, który na przykład w tej chwili już pierwsze konkursy były ogłoszone na tak zwane projekty flagowe do Horyzontu 2020. Następny termin to jest marzec przyszłego roku. Mają być przynajmniej trzy, muszą być przynajmniej trzy miasta z przynajmniej dwóch krajów. To miasta, które są zaawansowane w rozwoju, ale do tego dochodzą tak zwane, to się nazywa followers, czyli takie miasta, które zaczynają. Więc ja rozmawiałem na ten temat na przykład z Cisco, bo Cisco ma już gotową taką strukturę, to się nazywa iCity u nich ten projekt, gdzie Barcelona, Londyn, Genua i Bolonia. I można by było pomyśleć o tym, żeby włączyć Kraków do jakiegoś takiego większego projektu w horyzoncie 2020. To są projekty komplementarne do wdrożeniowych, czyli jeśli by na przykład coś się w Nowej Hucie działo, to można taki komponent badawczo-rozwojowy i z pilotażem włożyć.
Nie tylko w Nowej Hucie, cały transport, to co Zikit robi, można też spokojnie, także to.
Proszę? No właśnie. Bo celem z kolei tego Horyzontu 2020, jeśli chodzi o Smart City, jest wypracowanie takich rozwiązań, które będą potem mogły być powielane i one będą po prostu, no, firmy będą na nich zarabiać, i to firmy europejskie, żeby firmy europejskie się rozwijały, bo to jest adresowane bardziej do firm nawet przy współpracy z uczelniami i miastami w takiej konfiguracji. No i jeszcze z takich działań, które są bardzo ciekawe według mnie, no to w NCBR-ze w tej chwili NCBR ogłosił konkurs na studia wykonalności dla projektów sektorowych. Niestety ogłosił to w czerwcu, a termin jest 11 lipca i tutaj trzeba mieć, beneficjentami mają być podmioty reprezentujące przedsiębiorców, no i z tym, że efektem ma być studium wykonalności, które będzie potem jakby wnioskiem o ustanowienie projektu, programu sektorowego. No i rozmawiałem z dyrektorem Kurzydłowskim na temat Smart City jako sektora. Byłoby to możliwe, tylko trzeba udowodnić, że to jest sektor. No, na przykład w Wielkiej Brytanii jest to sektor. <laughs> Jest nawet oszacowana wielkość tego sektora. No u nas...
A na jakiej zasadzie się udowadnianie odbywa?
No to dobre pytanie.
Znaczy to jest
Zacząłem to zgłębiać.
No właśnie.
pytanie, czy da się statystycznie potem badać coś takiego, czyli jak
Tak, no więc bo to trzeba by...
Aha, czyli chodzi o
zdefiniować, żeby potem bus nie miał, tak,
Tak,
ewaluację chodzi później, tak?
żeby bus potem nie miał problemu.
Aha, czyli chodzi o
tak.
Z definicją, co to jest.
Tak, ale to myślę, że to jest dosyć wtórne, bo tam można wskazać 5 tych branż, które są gdzieś tak, no i tam.
Będą ewaluowane właśnie, bo to chodzi chyba o to, prawda?
Tak, no i, ale dlaczego to jest ciekawe? No dlatego, że w ślad za przygotowaniem takiego studium wykonalności, jeśli byłby ustanowiony program sektorowy, to on mógłby też zawierać pilotaże w kilku miastach. Tak jak tu była mowa, to mógł być pilotaż w mieście dużym, średnim, małym. Można by pomyśleć, żeby Kraków był tym dużym, nawet już o tym rozmawiałem, jeśli by było takie zainteresowanie ze strony Krakowa. Małe też już jest chętne tam, no powiedzmy, ale bo to trzeba popatrzeć, bo to i firmy energetyczne, no, trzeba zrobić taki miks firm, które będą, bo to jest, jak to w NCBR-ze, w programach NCBR-owskich, dofinansowanie jest na jakimś poziomie to dla firm. A więc trzeba znaleźć duże firmy,
Które to wchłoną.
które są zainteresowane właśnie badaniami i rozwojem w tej dziedzinie. Takie duże firmy to są w pierwszej kolejności firmy energetyczne, które inteligentne rozwiązania wprowadzają, ale też na przykład takie jak KGHM, jak firmy paliwowe, no więc to tego typu. Jeśli by się udało zbudować takie konsorcjum, to wtedy tylko musimy jeszcze wiedzieć, gdzie to <laughs> robić, więc jeśli byśmy moglibyśmy się też pomyśleć o Krakowie. No i to tak w skrócie telegraficznym.
Okej, to...
Oprócz tego jeszcze, no oczywiście konferencje, seminaria, konwersatoria. Chcemy, żeby Forum Nowej Gospodarki, które co roku, co jesienią się odbywa, żeby było on to forum, było Forum Smart City ogólnopolskie. Mamy do tego to jesienią, tylko to jeszcze termin nie jest znany.
Teraz to jesieni, tak?
Mamy do tego już patronat prezydenta RP i tak dalej, no, który jest tym zainteresowany, także że to będzie propozycja dla wszystkich, żeby rozwijać takie stałe coroczne forum jesienią. I to właściwie tyle.
Okej. Dobrze, no to ja podsumuję, że...
No to czemu nas tak poganiasz?
Proszę?
Czy mam
Dobrze było, dobrze.
Tak się umawialiśmy, że to ma
opuścić ten...
Tak.
Ja miałem w obu rektorach do
być
No tak.
15 niestety, także
bardzo
Okej.
no.
krótkie, gdzie mieliśmy poznać tutaj kolejną
Ja pana poproszę jeszcze.
Dobrze.
inicjatywę Centrum Zaawansowanych Technologii Miasta Przyszłości. Także mamy kolejne takie forum strategiczno-konsumpcyjne obok, prawda, projektu SmartCom robionego przez miasto razem z KPP, obok tej współpracy sieciowej, która mam nadzieję też się może rozwinąć z City Martem.
To muszę daleko leży. Pełnej przestrzeni.
No jest jakby kolejny partner do takich tutaj działań, bez tego w perspektywie, o której tutaj mówił pan prezes Kopeć, czyli naprawdę dużych funduszy, jakie będą w przyszłej perspektywie finansowej na tego typu działania, no to są już partnerzy, z którymi można o takich projektach myśleć. Wobec tego Bardzo dobrze. Chyba że Państwo chcecie jakąś dyskusję.
Czuję niedosyt, ale...
Ponieważ my współpracujemy ze sobą ściśle i stale, więc te
Tak.
Tak.
informacje w sumie potwierdzają tylko, więc wiadomo.
Znaczy ja sądzę, że na pewno zrobimy jakieś też robocze spotkanie, jak już będą.
Tak, znaczy ja proponowałbym jakieś robocze spotkanie, żeby było więcej czasu, bo dzisiaj to niestety
Tak.
No bo i tak wiadomo, że z panią prezydent, z panem dyrektorem będą jakieś tam szczegóły.
wszystko jest... Tak, tak.
Jak już coś się zacznie rodzić, no to pewno chętnie posłucham.